Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Zadrowy Koks i witam was w kolejnym filmie na tym kanale z Brookhaven R P. A więc znajduję się na Brookhaven R P, ponieważ Wolfpack dodał wakacyjny update. Tak, dobrze słyszeliście, wakacyjny update na Brookhaven R P. W Robloxie oczywiście. Zastanawiam się pewnie, ej, ale Ola, ale co on dodał tego ciekawego? Widzowie, jest grubo. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście przed publikacją tego filmu, to jest naprawdę grubo, ponieważ dodał nowy Game Pass. To jest to Game Pass V I P-owski. Zaraz wam oczywiście przeczytam, o co w nim chodzi. I dodał tam rzeczy jakieś związane, związane z V I P-em, jakieś propy V I P-owskie i tym podobne. Pokażę wam wszystko w tym filmie i wszystko omówimy. Pamięta, pamiętajcie widzowie o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki w górę na tym kanale oraz obserwowaniu mojego Instagrama Zadrowy Koks. Dam link w opisie. A więc dobra widzowie, przechodzimy do najważniejszego odcinka, który każdy oczywiście czekał. Oczywiście jeszcze wspomnę, nie wiem, czy wiecie, że tu jest... Czekaj, mam lagi straszne. Yy, platforma Roblox to tłumaczy treść czatu w językach. Yy, czyli musicie sobie ustawić na dany język, w którym jesteście i tam wam powinno jakoś, wiecie, to yy, jakoś to tam yy, wam, wiecie, zgenerować tam yy, na, ale to już chyba wiecie, bo to już jest dosyć od dawna. A więc dobra, patrzcie, widzę, tak to wygląda, mam tyle Game Passów, strasznie dużo i to jest ten nowy Game Pass, V I P, a więc on obsługuje brak oczekiwania czasu na domy, yy, dodał nam yy, świąteczne pojazdy, które były. Yy, możemy tak jakby, jakby uznać, możemy yy, sygnalizatory policyjne na samochodach możemy dodać. Yy, na publicznym serwerze możemy respić dwa auta oraz yy, dwa oraz dwie łodzie. Yy, mamy krótszy czas oczekiwania na to. Mamy nowy pro, mamy nowe propsy polskie. Mamy trzy rainbowowe efekty i do nazwy yy, roleplay. Nie wiem, o co to chodzi, zaraz sprawdzimy. Dodał nam jakiś prop numer, że pięć, że plus pięć domów, plus pięć map, nie wiem też, o co to chodzi. Mamy taki V I P-owski symbol jakby. Yy, dodał nam sześćdziesiąt yy, efektów jakby w awatarze. I yy, inne rzeczy do V I P jeszcze są dodane. A więc widzowie, przyszedł już czas kupować to. Jest to strasznie drogie, ponieważ kosztuje to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. No trochę widzowie boli portfel, no troszeczkę boli.
Jednak musimy to kupić, widzowie. Musimy, musimy, musimy! A więc trzy, dwa, jeden! Mam nadzieję, że zostawiliście suba w tym, w tym momencie za to, że zrobiłem to poświęcenie. A więc dobra. Od czego by to zacząć? Może od pojazdów. A więc zawsze sprawdzimy oczywiście dodał tą zjeżdżalnię wakacyjną. A więc widzowie, dodał tu... Czekajcie, dodał nam tutaj. Tutaj są wszystkie pojazdy z eventów! Jest naprawdę grubo. Więc no... Nie wiem, ja sobie tam będę jeździć tą furką, bo mega mi się ona podoba. Jest taka mega fajna. Zostawi... Czekajcie, widzę, bo coś coś pisało, że jeszcze mam za... To jest normalne. To to mogę sobie zmieniać. Tak, to też. Turbo jest trzy dalej chyba. Tak, to dalej trzy. Oczywiście widzę prędkość dwieście. To jest wiadome. Jakie lagi są tragiczne, widzowie. Tutaj. To jest, ej, halo. Dobra. Czekajcie, widzowie, bo coś mi się znowu zepsuło. Dobra, może zrobię reset charakter. Bo coś mi już się, kurczę, zepsuło. Ale dobra, mniejsza z tym. To, to już już chyba działa. To już działa. A więc tak jak sobie mówiłam, mniejsza z tym. Idziemy, wracamy do mojej furki i patrzymy, o co tutaj to chodzi. Tutaj to chyba nic nie widzę. Tu możemy sobie normalnie podpalać. Kurczę, nie wiem, gdzie on to dodał. Tu może. Nie, to nie tu. Mm. Nie wiem, widzowie, kompletnie. A może nie w, a może nie w, a może nie w, w, we wszystkich. Może nie wiem, zobaczę na przykład ten samochodzik, taki fajny. Może tutaj dodał. Nie wiem, widzowie, nie wiem również, gdzie to znaleźć. Nie wiem, dobra, nie mam pojęcia. Dobra, mniejsza z tym na razie. Może jakoś wpadniecie, to mi napiszcie. A więc idziemy najpierw sprawdzić, czy są, czy jest ta zjeżdżalnia. Kurczę, ale nie. Czy jest ta zjeżdżalnia wakacyjna? Bo chyba to każdy czeka na wakacje. Nie ma jej. Nie, widzowie, nie. Nie ma jej! Ej, widzowie, autentycznie nie ma tej zjeżdżalni. Ej, widzę tak sto procent. Tak sto procent prawda? Nie ma tej zjeżdżalni. Chyba jej nie ma. Nie, no kurde. Dobra, zobaczmy, czy są jakieś nowe domki.
I zawsze idziemy oczywiście do V I P-a. Dobra, może są jakieś nowe domki. Nowych domków niestety nie ma również. A więc dobra, widzowie, przechodzimy do rzeczy awatarowskich. Jak wejdziemy w awatar, to mamy tutaj jakieś takie błyskotki. Okej. A, tu, czy tu mogę sobie... Okej, tu mamy takie darmowe rzeczy. To jest darmowe, to, to ja tego nie chcę. Jestem V I P-em. I tutaj mam widzę V I P-owskie. Ej, ale wow, to fajnie działa. Ale to widzę fajnie działa. Nawet dobrze takie coś. Wow, ej, widzowie, teraz jest klasa. Klasa jest, widzowie. Ja mogę się palić, ale jest klasa, ej. Ej, tak do jakiejś miniaturki? Nie, do jakiegoś... Yy, do, do, nie, kurczę, yy, do jakiejś takiej fajnej scenki. Mega klasa. Czarne. Ej, ale tego fajnie dużo jest. Ej, ale fajnie, fajnie, fajnie. Wow, dobra, fajnie, mega mi się to podoba. Z tego co wiem, że sekretów nie dodał, lecz nie wiem. Hmm. Może pójdźmy teraz... Czekajcie, widzowie, zapomniałem o najlepszym. R P name, nie wiem, o co tutaj chodzi, nie wiem, na przykład dam sobie... Subuj. Kurde. Like. Ej, wow! Ej, widzowie! Ej, ale to jest fajne! Ej, widzowie, ale to jest fajne! Ej! Wow! Ej, dlatego to się serio opłacało. O, to jest mega wow! Ej, ale to jest fajne! Nie spodziewałam się tego. Nie. Na dół. Jest, V I P-owskie, widzowie, jestem V I P-em, praca V I P. Nie no, widzowie, to się... To się nazywa. To się nazywa, widzowie, bycie V I P-em. Klasa, widzę, klasa. Dobra. Sprawdzę teraz nowe propy. Nowe propsy. Z tego co jest ich dosyć dużo. Czy jest? Nie ma, tutaj na razie nie ma. Czy tutaj będzie coś, jakiś V I P-owski prop? Nie będzie V I P-owskiego propa. Co? Ej. Ach, nie mogę już na ulicy, dobra.
Ej, ale kozak! A. Aha, dobra. Pewnie mogę strzelać, dobra. Ej, wow. Ej, wow. Co to jest? Ej. Ej, dodał chyba trochę nowego, albo mnie to dawno nie było. Ej, wow. Budkę telefoniczną dodał. Tej budki telefonicznej to na pewno nie było. Te zwierzątka, te zwierzątka chyba były, chociaż nie wiem, czy były te... Jest to widzowie duże akwarium vipowskie! Tylko widzę, V I P-y mogą to mieć, tylko V I P-y. Jeżeli was niestety nie stać na... No... No tysiąc robuxów wydać na takiego V I P-a, to się w sumie sam, to się w sumie nie dziwię. No ale no niektórych widzowie nie stać, no niektórzy nie mają po tysiąc robuxów, więc nie można sobie kupić takiego V I P-a. Ten tu już chyba nic nie dodał, tak mi się wydaje przynajmniej. To tutaj po prostu nie dodał? Yy, tak! Wow, wow! Widzę, może, oj, ale to jest fajne akurat. Ej, to mogę sobie dodać do samochodu i tak jeździ sobie. I to mogę, ej, wow, ej, widzowie, ja to w, ja to, ja to w tym momencie testuję. Respię sobie Lamborghini, oczywiście, że Lamborghini. Teraz patrzcie, widzowie, wchodzimy w propy. Ja sobie biorę, no coś takiego. Kładę sobie tutaj. Kurczę, nie tak. No, mniej więcej tak. I wiecie, widzowie, jak to będzie wyglądało w jeździe? Widzowie, jak, jak to będzie wyglądało w jeździe? No dobra, no niech będzie na razie tak. Widzowie, jak to, to super wygląda w jeździe, nie? To jest taki sztos, co on dla nas dodał. I tutaj mamy coś w ogóle takie, takie, takie cośki. Nie no, mega, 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 mega. Mega to jest, widzowie, mega.
Wow. Szczerze? Klasa, widzowie, klasa. Tutaj już chyba z tego co wiem, to już nic nie dodał. Poduszka, pierdziuszka! Ale fajno! Ej, ale fajno, widzowie. Ej, to widzowie wydaje dźwięki normalnie. Wy tego pewnie nie słyszycie na, na odcinku, na odcineczku, ale chcę, to już to dodał, widzowie. Wow, ej, to jest fajne akurat. Bardzo fajne, bardzo polecam. No, a więc to by było na tyle z tego odcineczka. Pamiętajcie, subik, like, Instagram. Dzięki.